Witam Was w kolejnej części, w której zajmiemy się tak naprawdę bardzo wstępnymi obserwacjami, czyli właśnie będziemy sobie bazować na tej barwie, na tym, co sami zaobserwujemy, na tym, co sami sprawdzimy. I to jest właśnie taka część tych prezentacji poświęcona właśnie tym totalnie wstępnym czynnościom, które pozwolą nam, no powiedzmy sobie, powykluczać albo podedukować, co powinno być w tej probówce na podstawie barwy, na podstawie no, generalnie jej wyglądu, oprócz barwy, bo to wiadomo, że czasami nie musi być roztwór, odczynu i innych rzeczy, które sobie sami, że tak powiem, tam przeprowadzimy. Dobrze, więc tak, właśnie, wstępne obserwacje. I od razu przechodzimy do zestawu probówek, czyli powiedzmy, że mamy zadanie laboratoryjne i w tym zadaniu laboratoryjnym mamy wypisane, że możemy spotkać takie i takie roztwory. Czyli widzimy kadm, fajnie, że mamy srebro, srebro zawsze jest spoko, rtęć, węglan amonu, zasada, kwas, bromian, siarczan, bromek. Ok, warto zawsze się zastanowić, jakie powinny być te roztwory. Chlorek kadmu i jak tutaj wszystko idąc po kolei, powinno być generalnie bezbarwne. No i przechodząc do zadania laboratoryjnego, otrzymalibyśmy właśnie taki zestaw. No nie? Także tutaj te nasze obserwacje wstępne by były podyktowane tym, że wszystkie roztwory są bezbarwne. To na przykład można by było powiedzieć, że no, na przykład nie występują w mieszaninach. No bo jakbyśmy zmieszali przykładowo bromian i bromek i dodalibyśmy powiedzmy albo no bromian, bromek, chodzi mi generalnie o ten brom, no nie? I tutaj coś by się mogło zadziać, że faktycznie moglibyśmy ten brom otrzymać, albo nawet srebro z czymkolwiek. <clears throat> Moglibyśmy sobie to zmieszać i też nie byłoby już klarownym roztworem. Także to jest to, ale też inny przypadek, no to jest właśnie też sytuacja, w której substancje, które otrzymujemy, nie są w roztworach. No to widzimy. Mamy tlenek bizmutu, tlenek boru, tlenek glinu, tlenek miedzi, ołowiu i żelaza. I widzimy też, <clears throat> że mamy tutaj trzy mieszaniny dwuskładnikowe. No i one są opisane właśnie, żeby też nie było, że tak powiem, zbyt trudno. Wszystko jest tutaj o nich napisane. I w tym wypadku trzeba sobie korzystać z tego, co mieliśmy już na chemii nieorganicznej. No bo to jest barwa tlenku, no to to jest typowa wiedza właśnie z chemii nieorganicznej.
No i nią się tutaj właśnie zajmiemy. Czyli biorąc pod uwagę tutaj sobie tą treść zadania i uwzględniając barwy tych próbek, w tych naszych, tutaj akurat są próbówki, ale to były ampułki, no to można powiedzieć sobie, że na pewno zobaczmy jeszcze raz, co tutaj było. Czyli był bizmut, bor, glin, miedź, ołów i żelazo. I byśmy mogli sobie iść tak naprawdę barwami. Czyli na przykład weźmy sobie barwę żółtą, czyli ta próbka 4 i próbka 5. No to mógłby być jak najbardziej tlenek na przykład ołowiu 2 albo też bizmutu, o ile mi pamięć nie myli, one mogłyby być żółte, więc tutaj jak najbardziej ta żółta barwa nam coś już mówi. Tak samo barwa biała, która jest też dosyć charakterystyczna jak na tlenki, bo widzimy, że no, barwy białej nie ma tutaj w przeważającej ilości. I tą barwę białą, jakbyśmy chcieli sobie tutaj przypasować do czegoś, razy dwa, to by było wtedy może ten tlenek boru i może wtedy tlenek glinu najprawdopodobniej mogłoby być, czyli jako pojedyncze właśnie substancje. <clears throat> Dobra, więc jeśli chodzi o albo też cynk mógłby być jako tako. Tutaj właśnie, tylko że tego cynku zobaczmy, że ten cynk jest dopiero wymieniony w mieszaninach, więc on na pewno nie będzie biały, tylko to będzie jakaś mieszanina, która jest bardziej jasna niż ciemna, że tak powiem, no bo ten jakby biały kolor też tutaj będzie nam rozjaśniał jak najbardziej. Więc cynk będzie raczej właśnie w mieszaninie, to możemy powiedzieć na ten moment. I widzimy tutaj też takie brunatne, brunatno-czerwone próbówki, no to tam było to żelazo 3. To żelazo 3 jak najbardziej też mogłoby tutaj być. Jako pojedyncza próbka. Mamy jeszcze barwę czarną i ciemno-szarą, albo też taką czarną, jeśli chodzi o dwójkę. No i to może być na pewno tlenek miedzi w jednej z nich, plus pewnie jakaś mieszanina. No i to jest tyle, co możemy tak naprawdę powiedzieć tutaj, w tym wypadku. Ale to i tak już jest bardzo dużo, no nie? I o to mi właśnie chodzi, żeby sobie tak wstępnie zapoznać się, co może być, czego nie może być na pewno, co może być akurat tutaj w tym wypadku w mieszaninie, co nie może, i tak samo działamy na roztworach.
No bo jak nie mamy roztworów o typowych barwach, no to i są napisane, że są mieszaniny, no to na pewno te mieszaniny tam będą w tym wypadku. Faktycznie też tutaj jak sobie prześledzimy, no to w trójce na przykład to widzicie bardzo ciekawe połączenie, czyli jest miedź i Fe2O3 o takiej samej barwie. No nie, a to na przykład jest Fe2O3 jako samo żelazo. Także to Wam właśnie chciałem pokazać, że bardzo, bardzo wstępnie i to, co tutaj mamy, to już jest wynik przeprowadzonej całe, jakby na końcu byśmy do zadania dopiero otrzymali. Nie można jednoznacznie powiedzieć na podstawie obserwacji wstępnych, co definitywnie może znajdować się w danej próbce. I to sobie zapamiętajcie na ten moment. I zapraszam do kolejnej części.